Witam serdecznie, Fiat pięćset. Tak obrócę ekran, może będzie lepiej. Nasz firmowy kotek. Samochód bardzo ładny. dwa tysiące ósmy rok. Samochód świeżo sprowadzony, ale zarejestrowany już w Polsce. Mierzony przed chwilą cały, nigdzie nie był nigdy lakierowany. Cały w oryginalnym lakierze. Bardzo fajna wersja wyposażenia. Środek bardzo ładny, bardzo fajna wersja wyposażenia. Klimatronik, wersja Sport, szklany dach. Bardzo ładna felga aluminiowa, czujniki parkowania. Samochód naprawdę prezentuje się super, jeśli chodzi pod tym względem. Tutaj w środku bardzo ładny. Wiadomo, multimedialna kierownica, wybieranie funkcji głosowej. Auto przejechało sto pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Jest to jeden cztery benzyna, sto koni, e, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Oprócz tego jeszcze ma oryginalne światła dzienne, halogeny z przodu. Auto świeżutko zarejestrowane, tak jak mówiłem wcześniej. E, got-, znaczy gotowe do rejestracji. Po prostu można wracać na kołach bez żadnego problemu.
Swoje spektakle pokażą między innymi.
Jeszcze pokażę bagażnik.
Kłączewska i Skrzydła. Jak mówi szef artystyczny festiwalu Bartosz Szydłowski, polska komedia ma
Nagrywam filmik z racji panującej pogody, ale u nas nie ma problemu, w razie czego ktoś nawet by chciał, nie wierzył w ten filmik, to można przyjechać, wcześniej zadzwonić, wjedziemy autem do garażu. Można sobie dokładnie poglądać samochód, ale auto naprawdę bardzo ładne. Tak jak mówię, mówiłem wcześniej, mierzyłem go miernikiem całego, wszędzie jest sto dwadzieścia mikronów na każdym elemencie. Lampy bardzo ładne, lakier bardzo ładny, bez jakichś zmatowień, rys, gnieceń i tak dalej. Fajny pakiet, bo chromowane listewki posiada już. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam.